Cześć do was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale i witam was w kolejnym filmie, czy właściwie odcinku z serii Lutowa Dwudziecha, moi drodzy. Witam przeserdecznie, mam nadzieję, że będzie wam się ten film podobał. Postaram się od siebie dać wszystko, co tylko mogę, żeby właśnie tak było. Moi drodzy, Herko dropi nam sympatycznego paladyna już na początku tego filmu. Ty pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, żeby mnie zmotywować, żeby dać mi energię, siłę do nagrywania kolejnych filmów z naszej serii Lutowa Dwudziecha. I smacznego, jeżeli sobie coś jesz, jeżeli tak, napisz dziękuję w komentarzu albo na premierze. Będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że schaboszczak czy jakaś zupka, którą sobie opierdzielasz, będzie przepyszna. A ja postaram się do tej zupki dodać dodatki na zasadzie na przykład herosów, legend i innych rzeczy, które by nam tutaj trochę pocieszyły oko. Także lecimy na kolejnego herosa. Witam na kolejnym herosie, moi drodzy, czarująca talia, trzy osoby w grupie, od tego, co jest zajęte? Chyba nic. A, czapka i runy, moi drodzy, także resztę możemy złapać, a jest to piękna zbroja heroiczna. Kolejny heros i to nie jest O Jezus, déjà vu, o, <laughs> chciałem powiedzieć WDŻ, albo niektórzy też mówią, że to nie jest TGV. Jeżeli chodzi o Atkę, to mamy dokładnie takie same dropy jak przed chwilą, znaczy dokładnie takie same, tam dropnął też Herko i też Uni, także można powiedzieć, że to samo. Co z tego łapiemy? Oczywiście, że nic, chyba że maga nie mieliśmy, to może złapiemy zbrojkę, no właśnie i tak się dzieje, także bardzo, bardzo, bardzo fajna informacja dla nas jako wojowników, którzy no z Atki to za dużo zdobyć nie mogą. No, oczywiście, jeżeli chodzi o pierścień legendarny, to jest taka szansa, no ale z herkami to my tutaj za bardzo na Atce nie poszalejemy. I kolejny heros, tym razem z nieco niższego przedziału, czyli książę Kasim, bity w 4 osoby, więc coś ciekawego może się tutaj zadziać. Ja idę, znaczy kończę właściwie szukać już złodzieja, a Kubeł, nie Kubeł, tylko Kubeł idzie szukać, moi drodzy, pana opętanego paladyna, także może i ten opek się pojawi drugi raz na tym filmie, bo od opka ten film, przypominam, zaczęliśmy. Aha, i właśnie, kurde, dzisiaj, przecież wam mówiłem, moi drodzy, że dzisiejszy film, moi kochani, rozpoczniemy od openingu skrzynek, takiego malutkiego, chociaż z herosów, kurde, a widzę, że ten opening nie będzie aż taki mały, ponieważ Kubeł daje mi 5, kurde, skrzynek z Kasima, co oznacza, że mamy 7 skrzynek z Kasima, dwie z obu, a to tylko ten świat, a zobaczymy jeszcze na innych, jak to wygląda i może gdzieś tam, kurde, ten opening będzie. To zrobimy tak, stary, ja doszukam teraz złoda, Kubę poszuka opka i jak tych dwóch herosów nie będzie, albo już ich ubijemy ewentualnie, to wtedy robimy sobie szybki opening skrzynek z herosów, bo dawno nie było, stary, a ja kocham openingi. No i takie informacje to ja lubię, moi drodzy. No znaleziony kolejny heros i wystarczy tylko sobie zrobić cyk, wystarczy wejść tutaj i wystarczy wejść tutaj i jeszcze troszkę do góry i mamy braciszka, moi drodzy, który się rzadko, giga rzadko pojawia na filmach, Także dzisiaj mamy, moi drodzy, braciszka, a co z braciszkiem, jaki drop, to za chwilkę zobaczymy. Zbieramy grupę i spotykamy się na biciu. Mamy wszystkie osoby już w grupie, czyli łącznie 4 osóbki i teraz czekamy na decyzję, co z brata jest zajęte, żebyśmy wiedzieli, co łapać. Oczywiście budki i tak będziemy mogli łapać, no bo jesteśmy tancerzem. Rączki, no to wiadomo, że niestety nam odpadają. Łapy są zajęte, także najlepsza możliwa decyzja, stary, ponieważ hełm i buty możemy złapać. Aha, a w 4 osoby dropi nam jedna podręczna saszetka na klucze, więc sobie ją zatwierdzamy, moi drodzy. I w płaczu przelogowujemy się, napadam na expie, żeby potwierać troszkę skrzyneczek z herosów. I bijemy opka, moi drodzy, znowu 4 osoby w grupie, to są w ogóle chyba te same osoby, co były na braciszku, tylko że na innych postaciach oczywiście. A i kurde, nic nie jest zajęte w ogóle, nie? Także kurde, no także powiem wam, że ciekawie, ponieważ wszyściutko możemy złapać i na przykład możemy się pokusić o złapanie takich dwóch unikatów, takiego hełmu, pierka i również na przykład takiego herka, bo kto nam zabroni, prawda? I dostaliśmy, uwaga, uwaga, dostaliśmy unipierek. No to jesteśmy bardzo szczęśliwi i w końcu możemy się przelogować na postać, która będzie odpowiedzialna za otwieranie skrzynek w dzisiejszym filmie. I kolejny heros, no herosi dzisiaj nie pozwolą mi widzowie otworzyć tych skrzynek, ale wyszła jeszcze jedna rzecz, mianowicie taka, że my nie tylko sobie otworzymy skrzynki, ale i, moi drodzy, ale i wbijemy sobie jedną legendę, bo tak, kurde, zobaczyłem przypadkiem, że pierek z Dracolisza mam wbity na +0, ale on tam brakuje dosłownie, no kurde, podejrzewam, że dosłownie kilku heroików, żeby wbić go na +1, więc jeszcze sobie to zrobimy i nie wiem, czy tym tancerzem nie damy rady tego dobić, bo no nie wiem, ile tam brakuje tego do tego pierwszego poziomu ulepszenia. Pójdziemy sobie do depozytu i zobaczymy, czy to będzie wystarczające to, co mam w torbie. Co prawda mam dwa heroiki mam, można by rzec, ty, a to odtruty jest w sumie, takie ładny w sumie. A żebym sobie to zostawił. A i tak tutaj nie gram. Dobra, to bierzemy sobie te dwa herka i zobaczycie zresztą, jak to wygląda. Tylko muszę jedną rzecz zrobić, przepraszam bardzo, bo tutaj widzowie, no może być coś zlikowane do filmu, czego bym nie chciał, dlatego sobie to wyjmuję po prostu pierek i klikam sobie cyk i klikam sobie rzemiosło, ulepszanie, cyk, cyk. Dobra, i mamy +2! Totalna LC. Nawet nie trzeba było tego wrzucać, także sobie tylko te łapki wrzucamy i pierek mamy na +1. Beścior, ale jesteś mocny, kurczę pieczony. Teraz, moi drodzy, przelogowujemy się na pana Kleściora i będziemy szli do Nithal, tylko ja schowam Tą rzecz. Szybko do depozytu, żeby już Kleścior sobie mógł ją ubrać. Wbijamy na pana Kleściora i lecimy otwierać skrzyneczki. Zaraz zobaczycie, jak torba pierwsza na Kleściorze wygląda, bo to też jest ciekawa sprawa. No wygląda w taki sposób, stary. Trochę chyba jeszcze się tutaj powrzucało, albo do tej torby się też powrzucały itemy. Także wziąłem wszystkie możliwe itemy z depozytu, tak żeby na pewno mieć taką sytuację pewną, że nie muszę latać do depozytu i cały czas brać tych itemów, które mi dropną ze skrzynki, patrzeć, czy one mi się połączą, no bo często tak na filmach robiłem, a jednak, moi drodzy, fajnie jest, jak już mam wszystkie itemy przy sobie i tylko sobie łączę skrzyneczki i robię takie fajne rzeczy. Idziemy łączyć, nie, na razie nie ma chyba co łączyć, więc po prostu otwieramy skrzynki i pierwsza z nich to będzie skrzynia z Demonisa Pana Nicości, która oddaje nam zwykle, który nam się nie łączy. Skrzynia z Viviany oddaje nam Uni, które nam się łączy. No i teraz lecimy z obłem. Z obła mamy kostka, to się chyba nazywa, która się łączy i mamy kolejną orczą głowicę, też się łączy. Dalej mamy Kasima. Pierwsze Uni łączy nam się, także bardzo dobrze, że te itemy pobrałem. Dalej mamy królewski kilicz, który nam się łączy również. Dalej mamy, moi drodzy, wschodni napierśnik, który nam się nie łączy. Dalej mamy prawy naramiennik. Dalej mamy z Kasima kryształ pustyni, który nam się łączy. Dalej mamy prawy naramiennik znowu i ostatnia skrzynia to jest chusta szaleńca. I patrzcie ile, przez to, że wziąłem wszystkie te itemy z depozytu, mamy kurde skrzynek stary do otwarcia. No coś pięknego. Dawaj mi te heroiczne skrzynki. Ej, nawet legendarna jest, ale my na razie tego nie otwieramy. Nie, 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 legendarny nie robimy, stary, bo zaraz wam powiem dlaczego. Beścior, czemu nie robisz legendarnej skrzynki z Kasima? Ponieważ mam, stary, sytuację taką, że mam wyłącznie dwie legendy z Kasima, prawda? I obydwie są takie same, więc wymiana tego na jakikolwiek inny item, no totalnie nic mi nie da. Będę dalej na zero, bo wymienię te dwie legendy na jedną legendarną skrzynkę, z niej spadnie mi jedna legenda z trzech i dalej będę w punkcie wyjścia. Więc sobie na razie tego oczywiście nie wymieniomy, także legendarną omijamy, otwieramy sobie, czy właściwie łączymy sobie pospolitą unikatową również i mamy jeszcze unikatową jedną z Kasima. I ostatnia, która nam się połączy, to jest unikatowa z Viviany. I teraz możemy już się zabrać za otwieranie tych skrzynek. Tutaj mamy z obła, tutaj mamy z Kasima, też z Vivy się pojawiła i tutaj obła. No to najpierw z obła sobie otworzymy numer raz. Numer jeden mamy ostrze, które nam się nie łączy. Druga z obła to jest orczątko, które też nam się nie łączy, więc skrzynki z obłąkanego łowcy orków na tym filmie mamy już zamknięte, moi drodzy, i tu nic się już nie wydarzy ani nie połączy. Otwieramy Vivę, z niej mamy unikatowy misterny splot Driady, który też nam się nie łączy, co oznacza, że Viva znowu, czy Viva już jest po prostu zamknięta i jej też na filmie nie będzie, jeżeli chodzi o skrzynki. No i pozostaje nam Kasim. Ze zwykłej skrzynki mamy Hero, piękny kryształ pustyni. Z unikatowej mamy lewy naramiennik, który nam się nie łączy. Z drugiej unikatowej mamy pas, który nam się połączył. I z hero skrzynki mamy piaskowy kinżał.
I z drugiej heroicznej mamy wschodni napierśnik. Coś tam nam się połączyło, akurat dobrze, bo połączyły się nam te heroiczne w sporej części. Dwie heroiczne i jedna unikatowa, więc przeważają heroiczne, co oznacza, że gdzieś ta szansa na legendę no być może jest większa. Otwieramy unikatową, z której mamy pukiel włosów, który nam się łączy i my od razu sobie go, stary, złóżmy, ten pukiel włosów, otwórzmy tą unikatową i z niej mamy już coś, co nam się nie łączy i zostaje nam tylko dwie heroiczne skrzynie z Kasima i z pierwszej z nich dropi nam wschodni napierśnik, który nam się nie łączy. I ostatnie hero, dajże legę, no! Aha, dobra, królewski kilicz i on się też tam nie łączy, upewnimy się, czy nic nie ma do połączenia, jest tylko legendarna, której nie składamy, moi drodzy, i możemy wrócić na herosów, także obiecany opening, taki mini opening skrzynek zaliczony, więc łapkę w górę zostaw i lecimy na herosków kolejnych. Kolejny heros, obłąkany łowca orków, no. Kubeł dzisiaj, moi drodzy, no znowu robi robotę, kurczę, jeżeli chodzi o film, giga dużo herosów znalezionych przez niego, nie tylko przez niego oczywiście, ale no jest ta osóbka, która sporo pomaga, kurde, no, czy jak są streamy jakieś i potrzeba herosów, czy jakiś challenge, kurde, na streamie i tak dalej. Także warto takie osoby dbać, moi drodzy, i co jakiś czas chociaż im dawać jakieś małe wynagrodzenie. Więc Kubeł pracuje, widzowie, na kolejne wynagrodzenie. A my mamy dwa unikaty z obłąkanego Kubeł. Kurde, nie Kubeł, sorry. Kubeł, oczywiście, Kubeł. Dwa unikaty mamy z obła i nie dostajemy ani jednego z nich, więc musimy niestety pójść poszukać kolejnego herosa z nadzieją na to, że w końcu tutaj złapiemy ładnego. A szukam złoda na Dreamie. I witam na kolejnym herosie. No złodziej, moi drodzy. No ja tu po prostu nic nie będę mówił, po prostu podejdę do niego, ubiję go solo, bo nikt nie chce przyjść i nie będę to komentował, widzowie. Dobrze wiemy, co spadnie na jakiś unikat albo jakieś inne, no właśnie, albo jakaś inna skrzynka. Potwierdzamy ten drop, czy zatwierdzamy i lecimy na kolejnego herosa. I w ogóle tak mi się wydaje, że powinien stać kościej, na którego co prawda Waler TP nie ma, do kopalni Margori w sensie, ale no poszukamy kostka od zdradzieckiego przejścia w dziwny sposób, ale poszukamy i mam nadzieję, że za chwilkę się na nim widzimy. Esa. I witamy na kochance nocy, moi drodzy, kolejny heros i kolejne cztery osoby i znowu te same osoby, może z jednym wyjątkiem, ale wydaje mi się, że raczej ten sam skład. Także dzisiejszy film, moi drodzy, jest bity w tym samym składzie, ci sami ludzie, inni herosi i inne dropy, bo teraz spada nam legenda i to jest poradnik, jak dropnąć legendę z kochanki za 3, 2, 1, nic nie zajęte. I uwaga, moi drodzy, patrz, ja już szczerze patrz, ja już celebruję stare legendę, patrz.
I witam serdecznie na ostatnim herosie w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam przypadł do gustu takowy film. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, widzowie, bo to naprawdę motywuje. Jak ja wbiję na film i patrzę, że nie ma nawet 100 łapek dobitych, to mam takie... O kurna, stary, nie no, nawet 100 łapek. Także, no kurde, no zostaw tą łapeczkę w górę. Ja wiem, że nie lubisz proszenia, ale no tak działa ten YouTube, stary, i to wszystko, więc po prostu, no. Komentarz również napisz. Mam nadzieję, że obiadek, który jadłeś, był niesamowicie smaczny i że odcinek był idealnym dodatkiem do właśnie tego obiadu. Czekamy jeszcze na jeszcze jedną osobę. Tak, czekamy jeszcze na jedną osobę i jak przyjdzie, to sobie bijemy bacę, który będzie, tak jak już wspomniałem, ostatnim herosem w dzisiejszym filmie. Trzy osoby już są, bijemy bacę i dwa zwoje, także koniec odcinka wymarzony. Trzymajcie się, dużo zdrówka, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym filmie serii Lutowa Dwudziecha. Instagram Beścior, pamiętajcie, żeby wbijać. Niri!